I przed Państwem klacz Infinity, rasy polski koń sportowy, urodzona 22 marca 2022 roku, maści zasadniczej białej, córka ogiera Lissaro i klaczy Iris po ogierze Maramano, dalej Maracaibo. Klacz, matka tej klaczy, klacz Ironia, to córka ogiera Caletto San, syn ogiera Caletto I, wrót ogiera Coldera Brie, kryjący w stadninie koni Racot, znany jako jego taki najbardziej znany potomek to gniadosrokaty ogier Romario od klaczy redakcja Pomangan, który został sprzedany do Szwecji i tam uzyskał licencję hodowlaną w księdze Szwedzki Koń Gorącokrwisty. Hodowcą i właścicielem tej klaczy jest pani Julia Kulawińska.
I prosimy głos. Proszę skrócić wodze. Krótko! Ja potem panią poproszę jeszcze. Dobra. Do pana też taka uwaga, proszę pilnować tego, żeby konie krótko przy ludzi doprowadzić. Nie można tak, no byłem świadkiem, jak faceta omal się kombina.
Porządek musi być.
Trochę mieliśmy tutaj problemu. Klacz na pewno bardzo urodziwa, ale w jakim typie? Czy to jest już polski koń sportowy? Jak to dawniej było SP, gdzie było wszystko i Ślązak, i nieomalże konik też czasami, tu już przesadzam, to tutaj taka troszkę przyciężka, jeżeli chodzi o polskiego konia sportowego. Gdyby się trochę lepiej ruszała, to bym widział ją w zaprzęgu. Natomiast tak nie do końca jeszcze. Za typ 8,4, pokrój 8,6, bardzo poprawna klacz. Stęp 8,2 i kłus 8,2, niestety tutaj dużo brakuje właśnie w ruchu. I kondycja, pielęgnacja w tym momencie 9,2, między innymi za takie bardzo staranne przygotowanie, łączne z plecieniem ogona i tak dalej, wyczyszczonym, to wszystkie konie były czyste, ale stąd trochę wyższa ocena. I to jest na tyle. Dziękujemy bardzo, jeśli chodzi o dzisiejszą wystawę.
Dziękujemy bardzo. Ocena końcowa dla klaczy Infinity to